I'm a freak, so fucking sick. I can come back hand. I want you to die, I want you to cry, but you are still alive. I see your eyes, I see your blood, my job is already done. It's not a die, want you to die, I hate your existence. Can't you see I disagree? You treat me no good. Oh my God, I fucking go. You can't get me right now. Wait a minute, you can see it. I'm stronger than I thought. Broken days of innocence, you're in my hands right now. I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet. I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet. I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet. I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet. I won't let you bleed. I won't let you sing. I won't let you bleed. I won't let you sing.
I'm a freak, so fucking sick. I can kill, break it out. I want you die, I want you cry, but you are still alive. See your eyes, I see your blood, my job is already done. So that I want you to die, I get your existence. It's not over. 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 Can you hear me? Can you hear? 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 I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet. I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet. I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet. I'm not dead yet, motherfucker, I'm not dead yet.
W tym roku mamy pokaz burleski, e, freak show w wykonaniu niemieckiego artysty oraz gości z zagranicy koncerty. Ale myślę, że uda nam się pobić rekord jak co roku zresztą. Wiesz co, cały czas naszym mocnym punktem jest e, koncerty. Teraz mamy kilka kapel z zagranicy. E, no jest ten pokaz burleski, jest w, w tym roku po raz pierwszy zresztą. E, stały element to podwieszanie, suspension w wykonaniu Hooked Friends. Cały czas trzymamy tą, tą samą e, liczbę wystawców i jedynie oni się tylko zmieniają. No mamy koncert Mad Scene, legenda e, niemieckiej sceny punk, punkowej, rockabilly, hardcore. Także to będzie takie ten pokaz, pokaz właśnie burleski. Zapraszam wszystkich na konwent dwa tysiące dwanaście. Warto tutaj być.
I'm not dead yet. I'm not dead yet.
I'm not dead yet. I'm not dead yet.
Najbliższe plany mamy dalej, będziemy kontynuować te wszystkie standardowe imprezy, które się odbywają, między innymi Gdańsk Tattoo Konwent, który już się wpisał moim zdaniem w historię, jak i w przyszłe plany Centrum Stocznia Gdańska. Jest to świetna impreza, bardzo dużo ludzi przychodzi, jest to tak naprawdę jedna z subkultur, która, która, która istnieje w środowisku polskim i nie tylko polskim, ale i na świecie, bo wystawcy też są z całego świata. Więc, więc impreza uważam, że jest bardzo fajna. Ponadto wiele koncertów. Ostatnio mieliśmy nawet przy Euro dwa tysiące dwanaście występ Snow Patrol. Zamkniętą imprezę dla grupy irlandzkiej, kibiców irlandzkich, bo ich z półtorej tysiąca naprawdę fajnie się bawili. A poza tym Centrum Stocznia nastawia się również także na komercyjny bardzo taki wynajem. Bardzo dużo eventów firmowych robimy jak dla P Z U, dla Skoku Stefczyka i wielu, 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 wielu innych takich, takich instytucji. Więc myślę, że będziemy także poszerzali bazę swoich klientów także o klasę biznes. Ale jeżeli chodzi o różnego rodzaju kulturalne imprezy, także tego nie wykluczamy. Mam nadzieję, że znowu organizatorzy imprez, mimo tego, że rynek jest ciężki, wymyślą jakieś nowe projekty i na pewno coś im się uda tutaj zrobić. Atmosfera gorąca, co czujemy na zewnątrz, naprawdę super. Fajnie, ponieważ widzę, że się konwent się rozwija, w tym, w tym roku jest większa scena, większa, większa strefa gastronomiczna, wystawców chyba też jest więcej, no i ludzi też. Pogoda uważam, że dopisała i to jest, to jest główny atut tego, ponieważ impreza jest zarówno na zewnątrz, jak i w środku. W środku w hali naturalna klimatyzacja, więc jest dużo ludzi siedzi w środku. Więc uważam, że pod względem zarówno artystycznym stałe elementy takie jak to sus-, sus-, suspension, czy, czy jak to się nazywa, dalej, dalej funkcjonuje, ta burleska. No i tatuatorzy sprzedają, robią tatuaże, super. Serdecznie zapraszam tutaj Pomorską T V na wszystkie eventy, wszystkie komercyjne, jak i muzyczne wydarzenia w Centrum Stocznia Gdańska, nakręcenie materiałów i robienie relacji, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o panią Kochańską, Anię Kochańską, zapraszamy. Proszę zauważyć, ładną sukienkę dzisiaj ma.
I won't let you see. I won't let you bleed.
Najbardziej czekam na tatuaż dnia, dnia ostatniego, czyli jutro. Atmosfera co roku coraz lepsza, bardzo fajnie, dużo ludzi, świetne tatuaże, widać, że poziom się podwyższył z, od zeszłego roku. Pozdrawiam Telewizję Pomorską. <laughs>
I can come break it out. I want you die, I want you cry, but you are still alive. See your eyes, I see your blood, my job is so done. So Die, want you to die, I get your existence. It's not over. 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 It's not over.